Mam przyjemność zaoferować Państwu mieszkanie czteropokojowe o powierzchni 88 m2. Idealne dla rodziny. W kuchni, podobnie jak i w łazience, zastosowano blat z kamienia naturalnego. Mieszkanie zostało wykończone materiałami wysokiej jakości. W kuchni i salonie znajduje się fornirowana zabudowa meblowa. Pomieszczenie gospodarcze, pralnio-suszarnia. Okolica jest spokojna i bezpieczna, bogata w tereny spacerowe oraz z dostępem do pełnej infrastruktury. W tym pokoju mogą Państwo sobie wyobrazić własną aranżację tego wnętrza. Garderoba, pomieszczenie, gdzie idealnie została wykorzystana cała przestrzeń. Na podłogach znajdują się parkiety z drewna egzotycznego oraz dębu. Łazienka została wykończona kamieniem naturalnym, ponadto posiada kabinę prysznicową oraz wannę. Zapraszam na prezentację.